Karty! To jest pokój. Pepsi Cola! Idzie do góry. Bartek, Zbyszek pije Pepsi! <gasps> Zbyszek, nie pójdziesz spać! Hehe. Noc. No, no. Dzisiaj fajny dzień! Zbudzenie.
I z czytaniem.
Idzie spać, chodź! E, nie, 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 e, nie, nie, nie. Obudziłem się! I znowu normalny dzień! Panie Kleksie, co to jest?
To jest kaseta.
To kaseta?
Prawda, widzisz?
Dobra, no. Zbyszek dziewięć lat. Po prostu nie umiał spać. A na koniec, moi drodzy, to jest pierwsze wystąpienie Ambrożego Kleksa, czyli pana Kleksa z Akademii Pana Kleksa. Do zobaczenia w następnym odcinku.